Witajcie ponownie. Tak, byliśmy w akwaparku, zobaczyliśmy. Coś tam troszeczkę się pozjeżdżało. Aczkolwiek w moim wypadku to jest trochę niebezpieczne, bo podobno jestem trochę za ciężki. E, więc trzeba było się ograniczyć. A dla inne zjeżdżalnie byłem z kolei za stary, bo przecież tylko dla dzieci. Oni nie wiedzą, że jestem wieczne dziecko. No trudno. Byliśmy, zobaczyliśmy. Teraz wracamy do hotelu. E, przy okazji mogę Wam pokazać, jak to wygląda tutaj przed naszym hotelem. Proszę bardzo. Widać, że hotel już ma swoje latka, te nasadzenia parę lat mają. E, to jest właśnie ten plus tych starszych hoteli. Tereny zielone, bujne, duże, wielkie, piękne drzewa. To wszystko robi ogromne wrażenie. Proszę bardzo, tutaj mamy oleander. Akurat w tej chwili one wszędzie pięknie kwitną. Super. Tu mamy wejście główne do hotelu. To jednak ja. Proszę bardzo. Tak, wszędobylskie bramki. Oczywiście nikt przez nie nie przechodzi. I jesteśmy w holu, w lobby. Proszę bardzo, mamy recepcję. W tamtą stronę idziemy na posiłki. A tu za tymi kolumnami mamy lobby bar. No i co? No i tyle. Przez okna już widać basen. Za chwilę idziemy na nasze leżaczki. Pięknie. Dobra, kochani. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!